Tak, poprzedni odcinek był troszeczkę za długi. <laughs> Hejka, witajcie w kolejnym odcinku The Binding of Isaac. E, skończyliśmy ostatnio. To już jest bodajże czwarty dungeon? Nie wiem, chyba, chyba nie, nie chcemy wychodzić, nie chcemy wychodzić, cofnij. Chyba czwarty dungeon. Mm, bo o ile się nie mylę, pokonaliśmy e, trzech bossów już. Okej, serduszko, pięknie. Um, nie, nie będę wysadzał. Czuję, że będzie tam gdzieś ukryty jakiś pokój, ale... Wow. Wow, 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 wow. Ale nie będę próbował nawet. Okej. Jeszcze tylko jeden. Super. Wow, wow, wow. Nie! Pół serca, pół serca, a nie jedno serce, dobra. Sorry, jednak jedno serce. Okej. Jeszcze jedna kubka. I nic. I nic. Szliśmy cały ten... <laughs> Całe to na, na nic. No, nie jestem pewien, co mi ten obrazek da. <clears throat> Fajnie by było, gdyby to było tak poprzednio, że klikłem i jakieś tam itemki mi z tego wyleciały. Zobaczymy przy bossie, dopiero przy bossie tego użyję. Um, nie bardzo mam kasę, żeby kupować serce, więc idę prosto do bossa. Uff, coś czuję, że ten odcinek będzie krótki. <laughs> Chcę tylko to dokończyć. Wow, będzie krótki. Będzie krótki. Nie wiem, czy najpierw to mam zniszczyć po boku. Dobra. Wow, pół serca. To mi się chyba nie przyda ta maszyna. Okej. Już mniej więcej wiem, jak ten boss działa. Nie! Nie! <laughs> O, to było naj, najkrótszy odcinek w historii. <laughs> Nie, teraz już nie będę zaczynał kolejnej rundy, bo czuję, że się pociągnie to tak samo długo jak poprzednio. No, ale to, to by było na tyle. <laughs> Dziękuję za oglądanie. E, tak jak mówiłem, e, piszcie komentarze, co o tym sądzicie. Myślę, że ten odcinek wrzucę zaraz po poprzednim, więc e, nie powinno być takiego dużego odstępu. No, więc dziękuję za oglądanie, zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.